Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek. Witam serdecznie na kanale mrAkumulator. Dzisiaj jest o laniu wody. Często jest chyba to lanie wody na kanale mrAkumulator, ale tym razem chodzi o rzeczywistą wodę demineralizowaną. Wodę demineralizowaną, tylko i wyłącznie wodę demineralizowaną dolewamy do akumulatorów, do których macie dostęp do elektrolitu i są to akumulatory z płynnym elektrolitem. Nieważne, czy to są samochodowe, trakcyjne czy semitrakcyjne. Jeżeli macie koreczki, jest opcja do tego, aby mieć dostęp do płynu. Ten płyn w środku, czyli elektrolit, jest w postaci płynnej, płyn w postaci płynnej, w postaci ciekłej, o tak będzie ładnie powiedziane. Możecie uzupełniać wodę. Nigdy przenigdy nie dolewamy elektrolitu. Jedyną sytuacją, kiedy możemy dolać elektrolit, to jest to, że w pełni naładowany akumulator nam się uszkodzi, rozbije albo wycieknie coś z niego i to jest ten moment, kiedy wiemy, że wyciekł elektrolit, możemy dolać elektrolit o odpowiednim stężeniu 1,28 g na centymetr sześcienny i mamy sprawę załatwioną. Gorzej jest, jak ten akumulator był rozładowany i to stężenie kwasu siarkowego w elektrolicie jest mniejsze, bo kwas siarkowy połączył się z tlenkiem ołowiu na płycie, przez co zostało nam więcej wody. Tego tematu nie będę rozwijał, to poruszę w zupełnie osobnym temacie. Najważniejsze jest, abyście zapamiętali to, że jedyne, co może ubyć w elektrolicie, to jest woda. W wyniku elektrolizy rozkłada się woda na wodór i na tlen, natomiast kwas siarkowy pozostaje. Dlatego ważne jest kontrolowanie, jeżeli macie taką możliwość, właściwego poziomu elektrolitu, tego płynu, który znajduje się wewnątrz akumulatora. Może on się znajdować w akumulatorach trakcyjnych, semitrakcyjnych, akumulatorach SLI, czyli takich zwykłych, rozruchowych z płynnym elektrolitem, gdzie macie dostęp do korków. Kiedy dolewamy? Przed ładowaniem czy po ładowaniu? No, kto był pierwszy? Kura czy jajko? Ja stoję na stanowisku takim, że jeżeli nie są odsłonięte płyty, czyli jeżeli widzicie taflę płynu wewnątrz akumulatora, to uzupełniamy wodę po ładowaniu, bo w trakcie ładowania kwas siarkowy, który jest połączony jeszcze z tlenkiem ołowiu na płycie, tworząc siarczany ołowiu, będzie z powrotem wracał do płynu, do elektrolitu, to stężenie będzie rosło, przez co poziom płynu będzie wzrastał i tak naprawdę dopiero po ładowaniu będziemy znali prawdziwy poziom elektrolitu. Jeżeli przelalibyście taki akumulator wodą przed ładowaniem i później byście podłączyli go do ładowania, to w trakcie tej końcowej fazy ładowania, takiej bardziej burzliwej elektrolizy, mogłoby dojść do takiego kipienia na zewnątrz tego elektrolitu. Jeżeli byście natomiast tego nie zauważyli w trakcie ładowania, no mogłoby dojść do tego, że przez te zawory odpowietrzające w akumulatorze mogłoby Wam wypryskiwać elektrolit w trakcie jazdy samochodem, no mogłoby to spowodować uszkodzenie komory, w której znajduje się akumulator. Drugą rzecz, którą zapamiętujecie oprócz pierwszej, że dolewamy tylko i wyłącznie wodę, to że dolewamy po ładowaniu. Jedyną możliwością, kiedy dolewamy przed ładowaniem, to jest sytuacja, kiedy żeberka, te płyty, które widzicie z zewnątrz, są odsłonięte, to przed samym ładowaniem należałoby dolać odrobinę tej wody, tylko i wyłącznie po to, aby przysłonić te żeberka, natomiast Uzupełnić do właściwego poziomu dopiero po zakończeniu ładowania. Ile dolewamy? Krąży taka informacja po świecie całym, że poziom elektrolitu ponad płyty akumulatorowe powinien wynosić 1 cm. Na przykładzie dwóch akumulatorów, które mam nadal u siebie w labo, czyli Bannera Professionala, pokażę Wam, ile to jest ten 1 cm i drugi to jest ta nasza R3 produkowane dla nas przez grupę Metair, konkretnie przez zakłady w Rumunii, przez rumuńskiego Rombata. Mam taki specjalny przyrząd do tego pomiaru. Jest to taki zwykły kartonik, którego po prostu przyciąłem na odpowiednią szerokość, włożyłem do wnętrza akumulatora i po wyjęciu z wnętrza akumulatora przystawiłem metróweczkę. No i widać, że ten 1 cm, który krąży po internecie, to wynosi dokładnie 2,5 cm. W przypadku tego naszego akumulatora R3 również dokonuję podobnego zabiegu. Kartonik z drugiej strony wkładam do akumulatora do momentu, aż oprze się o płyty. Po wyjęciu okazuje się, że jest to również 2,5 cm. Także jak widzicie, taki właściwy poziom elektrolitu ponad płytami, ponad kratkami akumulatora to jest 2,5 cm. A ile to jest, jeżeli chodzi o objętość? Tak z ciekawości, w przypadku akumulatora 77 lub 75 Ah postanowiłem odpompować z jednej celi, żeby zobaczyć, o jakiej wartości w mililitrach tak naprawdę rozmawiamy. No i okazuje się, że jest to więcej jak 150 ml, a mniej jak 200 ml. Czyli tak na dobrą sprawę niespełna szklanka elektrolitu to jest ta wielkość, która znajduje się ponad płytami w tych nowych, nowoczesnych akumulatorach, które spotykamy na rynku. Oczywiście będzie to wartość mniejsza w 44 i pewnie w 120 czy też w 200 zdecydowanie większa. Na przykładzie 7.4, takiego najpopularniejszego akumulatora tutaj na naszym polskim rynku ogólnie, bo 67 czwórek sprzedaje się najwięcej, wychodzi na to, że mamy do czynienia z wartością w okolicach 170 ml na jedną celę w akumulatorze 74 Ah. Tyle znajduje się zapasu elektrolitu ponad płytą. W większości akumulatorów znajdziecie również taki znacznik, jest to taki plastikowy element przycięty na odpowiednią długość, który jeżeli zetknie się z taflą elektrolitu, jeżeli zobaczymy, że on dotyka już tafli elektrolitu, będziemy wiedzieć, że ten poziom uzupełnienia wody jest właściwy. Warto przyświecić sobie jakąś latarką, czy też jakąś żaróweczką, czy też jakikolwiek inny sposób, tak aby nalać odpowiednią ilość tej wody. Nie przelewajcie za dużo, nie lejcie za dużo. W przypadku akumulatora za dużo to jest gorzej niż odrobinę za mało. Bo nawet gdyby te płyty były przykryte taflą elektrolitu, powiedzmy tylko 1 cm, To wolałbym mieć tylko ten 1 cm powyżej płyt akumulatorowych niż 1 cm powyżej, gdzieś gdzie no, mamy już do czynienia z komorami, w których zbierają się gazy w trakcie ładowania akumulatora, a w tych komorach lepiej, aby nie znajdował się elektrolit. Jest to bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Jeżeli macie akumulatory SMF, te bez dostępu do elektrolitu, czyli te, gdzie no, jeżeli chcecie cokolwiek sprawdzić, no to trzeba albo wiercić, albo w jakikolwiek inny sposób uszkodzić obudowę. Nie polecam tego, nie róbcie tego. Na własną odpowiedzialność, wiadomo, każdy z Was może zrobić co chce. Natomiast jeżeli chcecie sobie to sprawdzać co jakiś czas, to w dniu zakupu akumulatora takiego możecie sobie go zważyć. Pamiętajcie, że 1 kg wody to jest również 1 litr wody. I co jakiś czas możecie sobie postawić na tą samą wagę ten sam akumulator i możecie sobie zobaczyć, czy tak naprawdę ubywa, czy też nie ubywa tej wody. Jest to jedna z metod takich, których używamy przy sprawdzaniu reklamacji. Jeżeli mamy akumulatory, do których nie mamy dostępu, to w ten sposób sobie sprawdzamy, czy nie nastąpił jakiś tam nadmierny ubytek wody z akumulatora. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na te pytania, które Was nurtują. Jeżeli jest ich więcej, zadawajcie je śmiało w komentarzach tam poniżej pod spodem. Pamiętajcie, aby lajkować, subskrybować. Serdecznie pozdrawiam ze Szczecina i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!